Dzień dobry. Dziś metamorfoza małego fragmentu ogrodu. Zapraszam. W małym fragmencie ogrodu czasami można wymyślić coś bardzo fajnego. Ja, kiedy manewruję kosiarką, to przychodzą mi do głowy różne pomysły, bo wtedy wiem, czy w danym miejscu coś mi przeszkadza, czy nie i jakie zmiany mogę tu wprowadzić. Zobaczcie, tu jest bardzo mało miejsca, ale zaraz ten zakątek przejdzie metamorfozę. W tym miejscu przez wiele lat była tylko trawa, a dziś zaplanowałam rabatę, na której będą prezentowały się byliny w nowej kompozycji. Moim celem na ten sezon jest umieszczenie nieco więcej nowych roślin, głównie bylin, w całym ogrodzie, pod warunkiem, że będą to kompozycje, a nie miszmasz, bo lubię umiarkowany porządek. Mam już spore doświadczenie w przesadzaniu roślin, więc wiem, co mogę zrobić teraz i jak, bo robię to od wielu, wielu lat. Takie mam hobby. Biorę też pod uwagę to, że spektakularne efekty będą dopiero widoczne za rok, bo potrzebny jest czas na odpowiednio dobre ukorzenienie się każdej roślinki, a że wszystko kupuje się teraz w donicach, to sprawa jest dużo prostsza. Teraz, gdy jestem na emeryturze, mam dużo więcej czasu, by bawić się ogrodem i przy projektowaniu rabat korzystam z własnej intuicji, więc może nie wszystko jest idealne. Ale dzięki popełnionym błędom wiele się już nauczyłam, co wykorzystuję przy ogrodowych rewolucjach. Na tę rabatę, która jest w słońcu do godziny trzynastej, a później już jest cień tutaj, przygotowałam parę host z ogrodu, niskie berberysy w trzech kolorach, trawę, która kwitnie na różowo, dzwonki, które kwitną na niebiesko, starca, żurawki bordowe, bordową świecznicę oraz hortensję bukietową pod nazwą Biały Miś, a wszystko będzie otoczone białymi kamykami. Wiele roślin po raz pierwszy pojawiło się w moim ogrodzie w tym sezonie, więc już się bardzo cieszę, że znalazłam dla nich odpowiednie zestawienie, nową kompozycję i myślę, że w przyszłości, gdy się rozrosną, będzie wszystko wyglądało dużo ciekawiej. Szkoda tylko, że trzeba na to poczekać, no ale trudno. W tym czasie pomyślę nad kolejnym miejscem, nad kolejną kompozycją w moim ogrodzie, którą będę mogła zmienić i Wam pokazać.
Tę rabatę tworzę z bylin, więc koszty są jednorazowe, bo to rośliny wieloletnie, które mają niezbyt duże wymagania, a niezawodnie kwitną. Potrzebują tylko gleby przepuszczalnej, więcej wilgoci w suche i upalne dni oraz odchwaszczania. To można ograniczyć poprzez ściółkowanie warstwą mniejszych kamieni, skoszoną trawą lub drobną korą, która łatwiej i szybciej rozkłada się niż gruba kora i nie wpada pod kosiarkę, czyli nie niszczy noża. Oczywiście zatrzymuje też wilgoć, więc można mniej podlewać, a rośliny mają dobre warunki do prawidłowego rozwoju. O glebę warto zadbać przy sadzeniu, dodając ziemię z worka albo odkwaszonego torfu, który wymieszany z rodzimym gruntem spowoduje większą przepuszczalność, czyli akurat tego, czego rośliny bardzo potrzebują. Tłem dla całej kompozycji jest tworząca żywopłot tawuła japońska, która rośnie tu w tym miejscu już od ponad dziesięciu lat. Kwitnie co roku pięknie, a jej duże przyrosty obcinam zaraz po przekwitnięciu. Nie wygląda to zbyt ładnie na początku, ale już po paru dniach widać nowe liście. Kwitnie często ponownie, choć już może nie tak obficie. Ta roślina jest jeszcze w innych kolorach, więc biorę ją pod uwagę do następnych kompozycji, bo jest odporna na mrozy i nie choruje.
Dziękuję, życzę miłego dnia i zapraszam na kolejny odcinek.